Zadanie 30.1 grudzień 2022. Dany jest sześcian A, B, C, D, E, F, G, H o krawędzi długości 9. Wierzchołki podstawy A, B, C, D sześcianu połączono odcinkami z punktem W, który jest punktem przecięcia przekątnych podstawy E, F, G, H. Otrzymano w ten sposób ostrosłup prawidłowy czworokątny A, B, C, D, W. Zobacz rysunek i wszystko mamy na rysunku. Objętość ostrosłupa A, B, C, D, W jest równa. Zaczniemy od zapisania sobie wzoru na objętość ostrosłupa dowolnego. To jest 1/3 pola podstawy razy wysokość. My mamy tak, co my mamy w zadaniu? Mamy po pierwsze sześcian o krawędzi długości 9, czyli wszędzie jest 9, w podstawie jest kwadrat. No i wysokość naszego ostrosłupa równa jest wysokości krawędzi, czyli h to 9. W podstawie, tak jak mówiłam przed chwilą, jest kwadrat, więc wzór na objętość można sobie jeszcze zapisać w taki sposób, że to jest 1/3 pola podstawy, czyli a do drugiej razy wysokość, czyli to jest nasze a. Obliczamy objętość. Objętość jest równa 1/3 a, czyli 9 do potęgi drugiej razy h, czyli to też 9, czyli v jest równe 1/3 razy 81 razy 9. Można sobie co nieco skrócić trójkę i 81 to jest 27, więc objętość to 27 razy 9, czyli objętość wynosi 243. Jest taka odpowiedź? Jest, to jest odpowiedź A.